Hejka, tutaj Natsu. Dzisiaj nagrywam odcinek, na który tak długo czekaliście, czyli te pytania o teamie. No bo jakiś czas temu dodałam posta na Instagramie, w którym w koment- pod którym w komentarzach pisaliście pytania i te najbardziej lajkowane mam zapisane tutaj w notatce na telefonie i będę na nie odpowiadać. Mam nadzieję, że jakby trochę Wam to rozjaśni sytuację i jakby rozwieje Wasze wątpliwości jeszcze, jeżeli jakieś macie. No i tyle. Nie ma co przedłużać, więc biorę się za te pytania. Naprawdę niektóre są ciężkie, więc no. Uff, dobra, lecimy. Co się dzieje ze Stuartem? To pytanie jest jako pierwsze, bo po prostu te pytania pojawiają się wszędzie. Co się dzieje ze Stuartem, gdzie jest Stuart i tak dalej, i tak dalej. Stuart przez bardzo długi okres czasu był w szpitalu. I potem jak wyszedł ze szpitala, chciał spędzić trochę czasu z rodziną, my się też wtedy widzieliśmy i wiem, że znowu za jakiś czas będzie wracać do szpitala, więc tak wygląda sytuacja, po prostu ma teraz cięższy okres i musimy to wszyscy zrozumieć. Jak byłaś traktowana przez członków Team X? Dobra, ee, jakby moim zdaniem różnie, raz lepiej, raz gorzej. Ciężko jest mi powiedzieć dlaczego, no bo jakby nie siedzę w ich głowach, nie wiem, prze, co, przez co to jakby było, przez co to wszystko było i tak dalej. Ale wydaje mi się, że może przez to, że y, ja byłam bardzo zaangażowana w projekt, może się nie wszystkim to podobało tak do końca. Dlaczego y, Michał, Kacper i Lexi odeszli z teamu i czy to było przez Stuarta? E, więc tak. Mm, wtedy, kiedy Kacper i Michał odeszli, mnie w teamie nie było, więc jakby no nie mam za bardzo co tutaj powiedzieć, bo nie wiem, jak było naprawdę, a nie będę wymyślać. A jeżeli chodzi o Lexi, to wydaje mi się, że to nie było przez Stuarta i powód był inny. Jak naprawdę jest w Team X? Ja w ogóle nie wiem, czemu w ogóle takie pytania zadajecie. Wiecie, o co chodzi, że jakby Yy... to wszystko jest owiane jakimś takim, taką wrogą, jakby taką negatywną energią. Naprawdę było fajnie, były naprawdę super momenty. E, owszem, mogłoby być lepiej. I wydaje mi się, że byłoby lepiej, gdyby każdy nie patrzył tylko na siebie, tylko patrzył na ogół, żeby patrzył na to wszystko, że byliśmy teamem i właśnie tego zabrakło. Ale myślę, czy Marcin tęskni za Lexi? <laughs> Ja w ogóle czytam to pytanie i takie jakby czemu ono się w ogóle pojawiło, jakby czemu ono jest do mnie kierowane? Jakby, no wiecie, no... Zacznijmy od tego w ogóle, że Marcin i Lexi się pogodzili. Więc jakby już chyba nie ma podstaw, żeby Marcin za nią tęsknił, bo mogą się widywać i tak dalej, więc no. Po prostu te pytania mogą być trochę nieaktualne przez to właśnie, że one były zadane, yy, że się, że pisaliście mi jakiś czas temu i wiecie, przez ten okres czasu naprawdę dużo się pozmieniało i dużo rzeczy się wydarzyło.
Czy kiedykolwiek poczułaś, że Marcin chce się do ciebie zbliżyć? Nie. Jakby ja nigdy tego nie odczułam jakby ze strony Marcina, żeby coś miało być między nami więcej. Bo Marcin po prostu taki jest. Pewnie na filmach wydawało wam się, wydawało wam się, że on jakby mnie podrywa i tak dalej. Ale on po prostu ma jakby takie zachowania. Na przykład jak podjeżdżamy do McDrive'a, to on mówi do tej y, pani e, słonko, słoneczko i tak dalej. I po prostu on taki jest i trzeba to zrozumieć. Wiecie, to jest stan umysłu. I poza tym e, mój chłopak i Marcin byli ziomalami, więc ciężko by było, wiecie o co chodzi, jakby Marcin jakby chciał jeszcze się do mnie zbliżyć niby i jeszcze e, był ziomkiem mojego chłopaka, jakby to się nie klei totalnie, więc wiecie. Czy miałaś wpływ na odejście Lexi z teamu? Mm, ja z nią o tym wielokrotnie rozmawiałam i powiedziała mi, że wręcz przeciwnie, że ja byłam jakby jedynym powodem, dla którego miałaby w teamie zostać, więc to na pewno nie było przeze mnie, że odeszła. Jak naprawdę wyglądały relacje członków teamu po wyłączeniu kamer? Ja wiem, że Wam się może wydaje, że my jak wyłączymy kamery, to nie wiem, to jesteśmy totalnie inni. Ale w rzeczywistości po prostu jest tak, że owszem, nie dogadywaliśmy się zawsze jakoś idealnie i nigdy nie było jakoś tak, że wiecie, że było po prostu cudownie. No bo nigdy tak w życiu jakby nie ma, tym bardziej jeżeli jest się w tak dużym gronie osób, spędza się jeszcze dodatkowo dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo mieszkaliśmy razem i logiczne, że spiny były, były spiny jakby, wiecie, większe, były mniejsze i jakby to jest normalne moim zdaniem. Wiecie, o co chodzi. Ale nie ma też co jakichś tak, nie ma też co jakichś takich złych sytuacji w ogóle rozgrzebywać, no bo jakby koniec tematu, było, minęło. Ja teraz mam przed sobą jakby nowe wyzwania i tak jakby nową drogę, więc wiecie. Czy twój chłopak był zazdrosny Marcina? Ja też już częściowo jakby odpowiedziałam na to pytanie jakby poprzednim pytaniem o Marcina, e, ale nie był zazdrosny i też jakby nie czuł żadnego zagrożenia ze strony Marcina, więc no, nie był, serio. E, czy twoim zdaniem Lexi i Marcin mają szansę się jeszcze pogodzić? E, I właśnie to jest jedno z tych pytań, które jest trochę nieaktualne, bo e, tak jak już mówiłam wcześniej, Marcin i Lexi się już pogodzili. Pogodzili się na urodzinach Radka e, i nawet Lexi była tutaj na imprezce jednej, kiedy, kiedy jeszcze Marcin mieszkał, więc wydaje mi się, że teraz wszystko jest okej. Czy to prawda, że Stuu odszedł z projektu? Eee, więc tak, teraz Stuart po prostu ma przerwę od social mediów, bo jej potrzebował, ale z pewnością, kiedy będzie na to gotowy, kiedy jakby po prostu będzie chciał, to się wszystkiego dowiecie, więc spokojnie. Czemu Stuu nie nagrał jeszcze wyjaśnień? Wiecie, w sumie to mógł je nagrać, tylko po prostu ich jeszcze nie opublikował. Nie no, ale jakby odpowiedziałam na to, pyta- jakby na to pytanie też jest yy, odpowiedź w tym pierwszym. Po prostu był w szpitalu i tak dalej, i tak dalej i potrzebuje tej przerwy, dlatego, dlatego tego nie ma jeszcze.
Czy Julka i Marcin też odejdą z Teamu X? E, więc jak wiecie, Julka i Marcin się już wyprowadzili właśnie z domu X. E, ale mm, wydaje mi się, że ja nie powinnam na to pytanie jakby odpowiadać za nich. To oni jakby powinni Wam e, na to pytanie odpowiedzieć i powiedzieć co i jak. Więc na pewno od nich tą odpowiedź e, niedługo uzyskacie, bo na pewno o tym będą mówić. Jak odebrałaś odejście Lexi z Teamu X? E, było mi naprawdę przykro, bo spędziłyśmy naprawdę dużo fajnych chwil. E, fajnie nam się razem mieszkało. E, no ale to jest jej decyzja, ja ją w stu procentach szanuję i jakby wiecie. Czy ktoś dojdzie do Teamu X? E, no nie wiem. Wszystkiego dowiedzie się na pewno wkrótce. Jaka Twoim zdaniem była relacja Marcina i Lexi? E, skomplikowana. Na pewno była skomplikowana, ale jakby nie chce mi się więcej o tym gadać, bo to nie moja sprawa. Z kim z teamu najlepiej się dogadywałaś? Ehm... Jak jeszcze mieszkała tutaj Lexi, to wydaje mi się, że z nią złapałam najlepszy kontakt, a potem, kiedy się wyprowadziła, to, to z Marcinem. Czy miałaś lub masz spinę z Lexi? Ehm, my miałyśmy jedną spinę, i... ale wszystko sobie wyjaśniłyśmy i teraz między nami nie ma żadnej sprzeczki, wszystko jest okej. Od czasu do czasu nawet mamy ze sobą kontakt i piszemy, więc wszystko jest git. Jak nagrywało Ci się z teamem? No średnio, e, bo tak naprawdę jak doszłam do teamu, to, e, to praktycznie już nikomu się nie chciało nagrywać i, i naprawdę było ciężko czasami nagrać coś fajnego. Bo wiecie, to jest tak, że jak po prostu wszyscy przychodzą z taką, z taką negatywną energią i że im się nie chce i tak dalej, to potem się strasznie udziela i to ciężko mi się po prostu nagrywało. Czy żałujesz, że dołączyłaś do teamu? E, Ja na to pytanie też już kilka razy odpowiadałam i moja odpowiedź cały czas będzie taka sama, bo nie żałuję. Naprawdę e, spędziliśmy tutaj razem dużo fajnych chwil, e, dużo fajnych rzeczy razem spędziliśmy, e, dlatego nie mam czego żałować. Też poznałam wielu fajne, wie, wiele fajnych osób, e, ale tak naprawdę to dopiero początek, moi kochani, i jakby wiecie, nie mogę się doczekać jakby co będzie dalej. I teraz ostatnie pytanie, najważniejsze, czy to koniec Team X? Eee, I nie mogę Wam dokładnie powiedzieć, e, czy tak, czy nie i tak dalej. No wiecie, wszyscy się wyprowadzili, zostałam teraz sama, pokoje są wolne. Czy ktoś się do nich wprowadzi, czy nie? Wszystkiego dowiecie się wkrótce. Na pewno musicie e, śledzić mojego Instagrama cały czas, bo tam wszystkie informacje będą, e, tam będę Was o wszystkim informować i wkrótce na sto procent wszystkiego dowie-, się dowiecie. I tak jak mówiłam, to dopiero początek.